Napisy z charakterem. Podcast o tłumaczeniu filmów. Cześć, z tej strony Marzena Falkowska, tłumaczka audiowizualna i autorka projektu Napisy z charakterem, poświęconego dobrym napisom filmowym i sztuce ich tworzenia. Projekt prowadzę od paru lat w mediach społecznościowych, a ten podcast jest kolejną jego odsłoną. Omawiam w nim różne filmy i seriale, które z takiego czy innego powodu są interesujące pod względem językowym, a co za tym idzie, stanowią ciekawe wyzwanie tłumaczeniowe. Zapraszam. Pierwszy inauguracyjny odcinek podcastu poświęcę filmowi Biedne istoty, w oryginale Poor Things, w reżyserii Yorgosa Lanthimosa, a posłuży mi on jako podstawa do przyjrzenia się ewolucji języka postaci. Film oparty jest na powieści szkockiego pisarza Alasdaira Graya, do czego wrócimy jeszcze w dalszej części odcinka. Biedne istoty miały swoją premierę na festiwalu filmowym w Wenecji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Na ekrany polskich kin film wszedł w styczniu roku kolejnego, a w marcu trafił na platformę Disney plus, gdzie w momencie nagrywania tego odcinka wciąż można go zobaczyć. Po drodze zdobył mnóstwo nagród, w tym Złotego Lwa oraz cztery Oscary, ze statuetką za najlepszą pierwszoplanową rolę kobiecą dla Emmy Stone na czele. O czym traktują Biedne istoty i przede wszystkim dlaczego jest to film ciekawy z językowego i tłumaczeniowego punktu widzenia. Gatunkowo jest to satyryczny, absurdalny komediodramat, który rozgrywa się w epoce wiktoriańskiej w Londynie, ale jest to alternatywna, dość mocno podrasowana steampunkiem wersja Londynu. Bohaterką Biednych istot jest Bella Baxter, która została poniekąd stworzona przez ekscentrycznego chirurga Godwina Baxtera. Dlaczego stworzona? Otóż Godwin znalazł zwłoki młodej kobiety, która zabiła się skacząc z mostu. Kiedy odkrył, że była w ciąży, postanowił przeszczepić jej mózg jej własnego płodu, po czym ją ożywić. Tak powstała istota o ciele dorosłej kobiety i umyśle dziecka. Głównym wątkiem filmu jest ewolucja Belli, która wskutek spotkań z różnymi ludźmi i podróży do różnych miejsc przechodzi przyspieszone dojrzewanie emocjonalne oraz intelektualne i stopniowo zdobywa coraz większą autonomię. Cały proces znajduje odzwierciedlenie w języku, jakim Bella się posługuje. I tu właśnie docieramy do sedna sprawy. Przekład kolejnych etapów rozwoju jej mowy niósł ze sobą pewne wyzwania, którym autor napisów do Biednych istot, Wojciech Stybliński, podołał według mnie w bardzo ciekawy sposób.
W momencie, kiedy poznajemy Bellę, jest ona na etapie dziecka, które dopiero uczy się mówić, czyli mniej więcej rocznego, może dwuletniego. Posługuje się sylabami i prostymi, pojedynczymi słowami, których wymowę dodatkowo jeszcze upraszcza. Posłuchajmy fragmentu, w którym Godwin przedstawia Bellę Maxowi McCandlessowi, swojemu studentowi, którego prosi o to, żeby notował postępy w jej rozwoju.
Bella, this is Mister McCandless.
Hello, Bella.
Oh!
Oh.
Bud.
Huh.
Blood.
Bud.
Blood.
Blood.
Marvelous.
Uh, I'm, I'm fine, I'm fine. What a very pretty retard.
She suffered a brain injury. I repaired it. Her mental age and her body are not quite synchronized. Language is coming. She is progressing at an accelerated pace.
She's stunning.
I need to meticulously note her progression. You will do this for me.
It, it would be my honor.
Wee! Wee!
Yes, it is exciting, Bella.
Uh, we, uh, I believe she's doing...
Uh, Missus Prim, we.
Na powitanie Bella daje Maxowi w nos, a kiedy ten zaczyna krwawić, mówi bud. W polskich napisach czytamy kef, co jest jednym ze sposobów na wymowę słowa krew przez dziecko, które nie potrafi wymawiać jeszcze głoski R. Chwilę potem Bella zaczyna kręcić się wokół własnej osi, wołając wii, co Godwin początkowo bierze za okrzyk podekscytowania, ale Max trafnie rozpoznaje jako zapowiedź oddania moczu. Wee, które po angielsku oznacza po prostu siusiu, po polsku oddane zostało jako siu, żeby zachować pojedynczą sylabę. I znów mamy tu bardzo naturalne wyrażenie sposobu, w jaki małe dzieci sygnalizują czasem swoją potrzebę fizjologiczną. Wraz z upływem tygodni Bella zaczyna składać proste zdania, co zbiega się w czasie z jej rosnącym zainteresowaniem światem dookoła.
Why do you pen book every nut?
I must note down your nutritional intake.
How many?
Uh,
Tell Bella other places.
oh, that's Lisbon, Portugal, the south of France, the Alps.
Australia. Far away and dangerous in both people and animal.
Bella want look at world.
Te proste zdania wypowiadane przez Bellę są jeszcze gramatycznie koślawe. Na przykład brakuje w nich orzeczeń, tak jak w pytaniu Why you pen book every nut? W polskich napisach orzeczenie co prawda jest, ale koślawość tę autor oddał, rezygnując z deklinacji. Czemu piszesz notes każdy orzech? Z kolei kiedy Bella używa złej formy czasownika i zapomina o partykule to, Bella won't look at world, w polskich napisach czytamy Bella chce patrzeć świat. Pominięcie przyimka na daje nam podobny efekt niedoskonałej mowy kilkuletniego dziecka. Rozwój bohaterki następuje jednak szybko i gramatyka powoli się wygładza. Ale ponieważ Bella zaczyna stykać się z nowymi sytuacjami i odkrywać nowe doznania, których nie do końca jeszcze rozumie, próbuje nazwać je na swój sposób przy użyciu słów, które zna. Efekt jest często komiczny. Dobrym przykładem jest tu określenie o wręcz memicznym potencjale. Furious jumping, po polsku wściekłe skakanie, którego używa, kiedy mówi o cielesnych uciechach. W toku fabuły Bella przeżywa bowiem erotyczne przebudzenie, ale nie mniej ważne jest jej przebudzenie, nazwijmy to społeczno-polityczne. Wielomiesięczna podróż, w którą rusza z zafascynowanym nią zdeprawowanym prawnikiem Duncanem Wedderburnem, zabiera ją między innymi do Lizbony, Aleksandrii i Paryża. Tam styka się z różnymi ideologiami i przejawami człowieczeństwa, poznaje, czym jest bieda i na czym polega praca w domu publicznym. Tony McNamara, scenarzysta Biednych Istot, powiedział w jednym z wywiadów, że jeśli chodzi o wiek mózgu Belli, to ta wyprawa obejmuje mniej więcej okres od osiemnastego do dwudziestego piątego roku życia. Można więc powiedzieć, że są to jej lata studenckie, kiedy rozwój intelektualny jest mocno przyspieszony. Bella nie tylko przeżywa rozmaite przygody, ale też czyta dużo książek. Wszystko to znajduje odzwierciedlenie w jej języku. Stopniowo zaczyna się wysławiać w sposób bardziej precyzyjny, rozbudowany, a nawet kwiecisty, żeby nie powiedzieć pretensjonalny. No, w końcu pewna pretensjonalność też jest charakterystyczna dla wieku młodzieńczego. Przejawia się to między innymi w mnożeniu wyszukanych synonimów. Posłuchajmy dwóch krótkich fragmentów wypowiedzi Belli.
You have made me think, cogitate, perambulate on ideas that are wrong, erroneous, and nonsensically annoying that lead me not to sleep. I'm so tired.
Well, maybe just my spirit is. My soul has been buckled, crumpled, flattened, sunk and wet a bird by the sights I have seen.
Mamy tu więc, cytując już polskie napisy, Bellę, która myśli, deliberuje, spaceruje po ideach tak złych, mylnych i niedorzecznie irytujących, że nie może spać. I Bellę, której dusza ugięła się, zmięła i spłaszczyła przez to, co widziała. Wraz z tą swoistą utratą niewinności następuje jeszcze jedna ciekawa zmiana, która przejawia się w języku bohaterki. Otóż mniej więcej w połowie filmu Bella przestaje mówić o sobie samej w trzeciej osobie, a zaczyna używać zaimków osobowych i dzierżawczych. Nie ma już Bella chce, tylko ja chcę. Nie ma podróż Belli, tylko moja podróż. I tak dalej. To oznaka jej kształtującej się tożsamości i rosnącej autonomii jako osoby, która nie chce być już zależna od otaczających ją mężczyzn. Pod koniec filmu Bella jest już w pełni samoświadoma i potrafi dokonać precyzyjnej autoanalizy. Mówi na przykład, cytuję, moja empatia powoli zmierza w stronę tego, co nazwałabym wzgardliwą wściekłością, albo pomijając złość, zagubienie i dysonans, tęskniłam. Wypowiedzi te nadal są kwieciste i poetyckie, ale jest to już efekt ogólnej stylizacji językowej, jakiej poddano dialogi w tym filmie, który osadzony jest, jak wspomniałam, w epoce wiktoriańskiej. Na marginesie wspomnę jeszcze, że sposób wysławiania się Duncana, czyli wspomnianego prawnika, który traktował Bellę dość przedmiotowo, również ulega w toku filmu ewolucji, ale w drugą stronę. Czując, że Bella wymyka się spod jego kontroli, zaczyna zachowywać się coraz bardziej histerycznie, a w końcu popada w szaleństwo. Jego wyrafinowany początkowo język stopniowo staje się coraz mniej składny. Bardzo się upraszcza i pojawia się w nim więcej nacechowanych emocjonalnie zwrotów i wulgaryzmów. Brzmi to na przykład tak.
Fuck! You, you hold yourself.
But you are now going to explain to me is bad. Can I never win with you?
It is the worst thing woman can do.
We should definitely never marry. I'm a flawed, experimenting person, and I will need a husband with a more forgiving disposition.
Can't.
I can now see you are not that. Our adventure is clearly over. I shall book you a passage back to London.
You had money this whole time.
It is God's money. For emergencies.
It has been a fucking emergency for weeks now.
I believed in you the whole time, that you would rise to the occasion. But now I see that was a mistake, and there is clearly something broken in you.
You broke that something in me.
And I feel this conversation has become circular.
Can't!
Zwróćcie uwagę, że teraz to Bella wypowiada się w sposób opanowany i racjonalny, odwracając płciowy stereotyp, według którego to kobiety mają większą skłonność do dramatyzowania. Jeśli zaś chodzi o Duncana, nie będę przytaczać zbyt wielu tłumaczeń jego słów, bo nie chcę, żeby spuchły wam uszy. Podam tylko jeden przykład z innej sceny. Kiedy Max odwiedza go w szpitalu psychiatrycznym, były kochanek Belli zaczyna okładać go pięściami i rzuca z pogardą, za przeproszeniem. You can't think, can't face that shit. Polskie napisy podsumowują tę barwną obelgę zgrabnie. Znów za przeproszeniem. Ty pizdo głowy, dupku. Na zakończenie parę słów o książce Alasdaira Graya, na kanwie której, tak jak wspomniałam na początku, oparto film. Mimo że filmowe Biedne istoty dość wiernie odwzorowują jej główny wątek fabularny, czyli genezę powstania i podróż Belli, to w powieści wątków jest więcej i sama jej struktura jest znacznie bardziej złożona. Dość powiedzieć, że narratorem większości jest Max, a właściwie Archibald, czyli jego książkowy odpowiednik. Przygody Belli poznajemy z kolei dzięki długim listom, jakie wysyła do domu. Dodatkowo pojawiają się inne ramy narracyjne. W jednej sam Gray występuje jako redaktor przekłamanej autobiografii Archibalda, w innej Bella podaje wątpliwość wersję jego zdarzeń, sugerując, że ją zmyślił, żeby pomniejszyć jej dokonania, a siebie przedstawić w lepszym świetle. Dalsze losy Belli po powrocie do domu też są inne, ale nie będę ich tu zdradzać. Jeśli podobał Wam się film, lubicie literackie zabawy i społeczno-polityczną satyrę, polecam sięgnięcie po książkowe Biedne istoty. Bardziej złożony jest też język książki, co oczywiście nie jest żadnym zaskoczeniem, biorąc pod uwagę fakt, że w filmie dialogi są tylko jednym ze środków wyrazu. W dodatku Gray jest bardzo zręcznym stylistą. Czytałam Poor Things w oryginale, ale nie byłabym sobą, gdybym nie zerknęła do polskiego wydania książki. Pierwsza edycja ukazała się nakładem Państwowego Instytutu Wydawniczego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, pięć lat po publikacji oryginału. A autorką tłumaczenia jest Ewa Horodyska, która miała przed sobą naprawdę niemałe wyzwanie. W ramach ciekawostki przytoczę fragment, w którym Godwin Baxter przedstawia Belli Archibalda McCandlessa. Odpowiada on mniej więcej scenie, którą słyszeliśmy na początku. Zaznaczam, że przeczytanie go nie będzie łatwym zadaniem, więc proszę o wyrozumiałość.
This is mister McCandless Bell. Hello, mister Candle, she said. New wee man with carrot tea red hair, interested face, blue necktie, crump plaid coat, waistcoat true, sirs, made of brown. Corduroy? Corduroy, my dear, said Baxter, smiling as joyfully on her as she on me. A teraz ten sam fragment w tłumaczeniu Ewy Horodyskiej. To jest pan McCandless Bell, powiedział. Witam, pan Makundel K, rzekła. No wy ludź z włosami jak markewka, cieką ską twarzą, w niebie z kim krawacie po miętym płaszczu, kamizeli spodniach brązowych, sztuczkowych, sztruksowych, moja droga, poprawił Baxter, uśmiechając się do niej równie radośnie jak ona do mnie. Uff, myślę, że jest to dobry przykład na to, jak dużą rolę odgrywa umiejętna adaptacja dialogów książkowych na filmowe. Połamawszy język, kończę pierwszy odcinek podcastu Napisy z charakterem i zapraszam do odsłuchania kolejnego. Dziękuję i do usłyszenia.